Z dala od głównych dróg w dolinie rzeki Tyśmienicy leży prastara miejscowość. Jej wygląd i to, co odkrywa tam każdy przyjezdny, uzmysławia, że dawniej nie była to zwyczajna wieś. Dzieje tej miejscowości sięgają XIV wieku. Wówczas to w źródłach pisanych pojawiła się pierwsza wzmianka o Czemiernikach, wsi należącej do rycerskiego rodu Dębińskich herbu Rawicz z Dębian. W końcu XV wieku włości czemiernickie przeszły w ręce Mikołaja Firleja, herbu Lewart, dworzanina królewskiego i twórcy potęgi rodu Firlejów. Złoty wiek Czemiernik rozpoczął się wraz z uzyskaniem praw miejskich w 1509 roku, a dalszej rozbudowy dokonał Henryk Firlej, biskup płocki, arcybiskup gnieźnieński, czyniąc z Czemiernik swoją rezydencję.
Czemierniki leżały na granicy Litwy i Korony. Parafia tutaj, tutejsza parafia należy do diecezji lubelskiej. Pierwsze wzmianki o Czemiernikach pochodzą z 1325 roku, chociaż kilka lat temu prowadzone badania udowodniły, że na tym terenie były ruiny średniowiecznego bastionu. Nazwa. Są różne na ten temat opinie. Pierwszy prezes Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego Oddziału Radzyńskiego, pan Stagrowski, twierdził, że nazwa Czemierniki pochodzi od rośliny ciemiernik, która rzekomo występowała na tym terenie. Ja osobiście przychylam się do etymologii słowa ciemiężnicy, którzy budowali tutejsze mury obronne, zamek, stawy. W przeszłych czasach miasto rangę utraciło, jak większość miasteczek na Lubelszczyźnie, po powstaniu styczniowym. Jest to miejscowość bardzo ciekawa. Ciekawe są tutaj zabytki architektury drewnianej, chociażby znajdujące się na miejscowym rynku, i są bardzo ciekawe zabytki typu kościół, który jest jednym z trzech w swoim rodzaju w stylu renesansu lubelskiego. Oczywiście zamek otoczony murami, który położony jest na terenie bagnistym, wzorowany na willi weneckiej.
Każda okolica, tak samo i Czemierniki, gmina Czemierniki, ma swoją, tą bardziej znaną i mniej znaną historię.
Na tą historię składają się zabytki, składają się różne dokumenty i składają się wspomnienia, które tkwią w ludziach. Zająłem się ponad 30 lat temu gromadzeniem i ocaleniem od zapomnienia tego wszystkiego, co właśnie na tę historię się składa. Uzbierało się trochę różnych pamiątek świadczących o historii naszej okolicy i naszej małej podlaskiej ojczyzny. Jako najcenniejszy dokument, najcenniejszą pamiątkę uważam dokument, który zupełnie przypadkowo trafił do moich rąk, a jest to sprawozdanie z wizytacji biskupa przeprowadzone na terenie parafii czemiernickiej z roku 1800. Jest to oryginalny dokument, który w bardzo drobiazgowy i szczegółowy sposób daje nam świadectwo, daje nam kopalnię wiadomości na temat parafii.
Murowany kościół pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa powstał w latach 1603-1617. Jego fundatorem był biskup płocki Henryk Firlej. Kościół ten góruje nad okolicą, a jego strzeliste wieże noszą cechy renesansu lubelskiego. Przy wejściu głównym umieszczono tablicę z nazwiskiem fundatora. Kościół jest konstrukcji jednonawowej ze sklepieniem kolebkowym. Na bogato zdobionym sklepieniu w łuku tęczowym widnieje data zakończenia prac przy barokowym wystroju kościoła. Bardzo ciekawe i unikatowe są również kaplice boczne oraz otwory okienne. W ostatnich latach miejscowy proboszcz przeprowadził gruntowną restaurację świątyni. Podczas pobytu w tym regionie Lubelszczyzny warto odwiedzić zabytkowy kościół.
Dzisiaj Czemierniki są gminą. Gminą jedną z biedniejszych na terenie Lubelszczyzny. Niemniej jednak zasługują na większą uwagę. Nieskażony teren, teren, który może przyciągać potencjalnych inwestorów. W czasie ostatnich kilku lat zrobiono wiele tutaj działań w zakresie infrastruktury.
Polityka rządu jest w tej chwili tak skierowana, by minimalizować nakłady na działalność samorządów terytorialnych, a zwielokrotniać zadania. Gmina typu nasza brakuje pieniędzy na inwestycje tak potrzebne dla społeczności naszej tutaj tej gminy. Jednak w ostatnim okresie czasu udało nam się, poprzedniej władzy udało się zrealizować kilka przedsięwzięć, które może nie w sposób namacalny są widoczne, ale pomagają i poprawiają życie naszej gminnej społeczności. Mam tutaj na myśli stelefonizowanie w prawie w 60% wszystkich tutaj naszych sołectw. Zwodociągowana jest nasza gmina. Wykonano kolektor ściekowy o długości 9,5 km długości. W październiku 1998 roku oddano do użytku oczyszczalnię ścieków biologiczną z mocą przerobową ponad 100 metrów sześciennych na dobę. Te inwestycje są ważne dlatego, że bezpośrednio wpływają na życie i byt naszego społeczeństwa. Inwestycją priorytetową w tym okresie jest budowa strażnicy w miejscowości Czemierniki wraz z kompleksem kulturalnym. Będzie tam zaplecze kulturalne dla naszej młodzieży.
Jest to gmina typowo rolnicza, więc szanse naszego rozwoju wiążemy z rolnictwem przede wszystkim. Myślę, że może kiedyś w przyszłości powstanie tu jakiś zakład przetwórstwa rolnego, który będzie miał odpowiednio zagwarantowane zaplecze surowcowe. Są tu gospodarstwa hodowlane, krów mlecznych, tucz świń. Główną bolączką, problemem naszym to są właśnie fundusze. Brak jest takich kredytów, które by były dla nas korzystne. No i jednocześnie, jeśli je, prawda, pobierzemy z banku, musimy mieć na tyle czuć się bezpiecznie w swojej produkcji, żeby po prostu potrafić je potem spłacić.
W tej ubogiej gminie jeden z rolników zdecydował się na odważną inwestycję. W Niewęgłoszy zbudował nowoczesną halę udojową. Do chwili obecnej jest to jedyna taka hala na obszarze byłego województwa bialsko-podlaskiego.
My jesteśmy zadowoleni bardzo, bo lekka robota, czysta, mleko nam wychodzi bardzo dobrze, w dobrej klasie. Łatwo utrzymać parametry mleka, bo ono idzie bezpośrednio w chłodziarki. Jesteśmy bardzo zadowoleni. To jest trafiona inwestycja. Troszkę mamy ciężko, dlatego że musimy spłacać kredyty w tej chwili, bo wzięliśmy na jałówki, no i na tą halę. To jest krótki okres. Przez 2 lata trzeba spłacić, chociaż to jest kredyt wygodny, ale szybkość spłacania jednak obciąża gospodarstwo. No, mamy nadzieję, że już w tym roku nam się skończą spłaty tego kredytu i może trochę będzie lżej, jeśli cena nie spadnie mleka.
Kryzys w rolnictwie pogłębia się. Nieopłacalny staje się nawet niegdyś bardzo dochodowy tucz indyków. Najbardziej nowoczesne fermy mogą upaść. Ceny mięsa indyczego spadły w krótkim czasie z 4,70 do 2,70 zł za kilogram.
Takiego kryzysu od 20 lat ja sobie nie przypominam. Były różne, tak jak to w rolnictwie są dołki i górki. Jeżeli na jednym, powiedzmy sobie, rzucie czy na jednej produkcji było chwilowe załamanie, to można było te straty jakoś zniwelować. Natomiast w tej chwili jest sytuacja taka, że my nie widzimy żadnej nadziei w wyrównaniu, powiedzmy sobie, tych strat, które w tej chwili ponosimy. Staramy się tutaj zorganizować się, żeby mieć wpływ na ceny tej produkcji.